Niezwykłą podróż po jeziorach, morzach i oceanach zafundowała mieszkańcom Tarnowa i regionu Galeria Aniołowo. Wszystko za sprawą wyjątkowej wystawy Eweliny Migoń. Impresje żeglarskie to ekspozycja 20 prac, które autorka tworzyła przez rok.
To jest osoba niepełnosprawna, która zajmuje się sztuką amatorsko i wydaje się, że sztuka jest formą leczenia jej niepełnosprawności, czyli mamy tutaj wyraz arteterapii w takim pełnym wymiarze. I prezentujemy wystawę 20 akryli prezentujących tematykę marynistyczną, żeglarską, a konkretnie są to impresje żeglarskie. Dlaczego akurat pejzaż marynistyczny? Może dlatego, że przez kilka lat jeździła na plenery malarskie nad Jezioro Rożnowskie i prawdopodobnie jest to efekt swoich spostrzeżeń i chęci podzielenia się jakimś innym sposobem widzenia świata. Jeżeli Państwo oglądacie pracę, to bardzo prosiłbym, żeby mieć na uwadze jednak proces terapeutyczny, który artystka przeszła w ciągu kilku lat swojej obecności w warsztatach terapii zajęciowej. Jest to osoba, która nie potrafi komunikować się werbalnie, to znaczy ma poważne problemy z komunikowaniem się i myślę, że taka forma malarska jest tą nową formą, w której chce komunikować się z innymi ludźmi.
Wystawa Impresje żeglarskie będzie czynna do końca czerwca.